Podczas drugiego Forum Innowatorów ESG mamy okazję przedstawić wspólny projekt Łukasiewicz-ORGMASZ i również Stowarzyszenia, Polskiego Stowarzyszenia ESG, skierowanego właśnie dla małych i średnich przedsiębiorców. I tutaj mamy wyjątkowe podejście, zarówno w kontekście potrzeby świadomości, wzrostu świadomości małych i średnich przedsiębiorstw, ryzyka, jakie wynika z aktualnych regulacji związanych z koniecznością raportowania. Mimo że małe i średnie przedsiębiorstwa nie są one bezpośrednio objęte, to jednak mają istotny wpływ i jest niezbędne, żeby one przekazywały dane do swoich kontrahentów w ramach łańcucha wartości. I stąd działanie dedykowane specjalnie małym i średnim przedsiębiorcom, które zakłada między innymi opracowanie podręcznika dla małych i średnich. Będzie on dostępny online wspólnie z ekspertami stowarzyszenia, jak i również wielu innych partnerów, między innymi z krajowych klastrów kluczowych. Dla trzech branż będziemy przekazywać i organizować, przekazywać podręcznik, a organizować również trzy wydarzenia regionalne, branżowe. Dla trzech branż, to jest recyklingowej, budowlanej i chemicznej. Także mamy nadzieję, że ten projekt pozwoli odpowiedzieć na aktualne potrzeby w zakresie działań na rzecz małych i średnich przedsiębiorstw i tego palącego tematu związanego ze zrównoważonym rozwojem.